Mamy prawie połowę lutego. Dawno się z Państwem nie widziałam i już się stęskniłam za gadaniem do tej fajnej kamerki. Ufam, że to, co dzisiaj będę mówiła, pomoże Państwu w obecnych czasach. Czasy mamy niezwykle ciekawe. Wszyscy na nie narzekamy, jest nam trudno, a ja postaram się Państwu pokazać, że jest to czas na świadome rodzicielstwo z innym nastawieniem niż do tej pory mieliśmy. Jak sobie przypomnę swoje zabiegane macierzyństwo, jak sobie przypomnę historie, które słucham w gabinecie zabieganych rodziców wiecznie łapiących oddech między pracą, domem, tysiącem obowiązków, to teraz tak jakby mądre życie nas wystopowało. Wiem, że pewnie część z Państwa się ze mną nie zgodzi, bo jak to od nowa znaleźć dla siebie przestrzeń, kiedy jesteśmy, to już będzie chyba rok albo prawie rok, kiedy jesteśmy notorycznie ograniczani i pozamykani we własnych domach. Może to, co powiem, będzie bardziej przydatne dla par, które będą się dopiero starały o dzidziusia, może nieco za późno dla par, które już te dzieci mają większe, ale ufam, że wiedza, którą Państwu dzisiaj podam, pomoże każdemu z nas troszkę inaczej spojrzeć na to, jak obecnie żyjemy. Fajnie jest, kiedy para, która ze sobą zaczyna żyć na stałe, która ma ze sobą bliskie więzi, świadomie decyduje się na rodzicielstwo, na macierzyństwo i tacierzyństwo. Ta świadomość jest niezwykle ważna, albowiem inaczej podchodzimy do faktu, że będzie nam się bardzo zmieniało życie w momencie, kiedy szczęśliwa mama powie tak, jestem w ciąży. Do tej pory relacje w parze były pełne ekscytacji, fascynacji sobą, skupieniu na sobie i nagle albo nie nagle w świadomości pary pojawia się informacja, będziemy rodzicami.
Już wtedy powinno dojść do znaczących zmian w postrzeganiu własnych ról. To czas szczególnie ważny również dla mężczyzny, a dlaczego za chwilę powiem. Macierzyństwo kojarzy nam się przede wszystkim jakby, albo rodzicielstwo kojarzy nam się jednak z macierzyństwem u kobiety, z rosnącym brzuszkiem, z różnymi nastrojami, z badaniami lekarskimi i jakby skupieniem na tym, jak czuje się kobieta. Jest nam to powszechnie znane od tysięcy lat. Do tej pory niewiele się mówiło, albo dużo się mówiło, ale mimo wszystko mniejszy nacisk kładło się na niezwykle ważną rolę mężczyzny już w tym okresie życia płodowego dziecka. Ważne jest, żeby mężczyzna zaczął dorastać do takiej roli niezwykle opiekuńczej. Kiedy dziecka jeszcze nie ma na świecie, ale mężczyzna zaczyna się opiekować kobietą, która przeżywa całą masę rozterek, różnych stanów fizycznych do tej pory jej nieznanych, różnych stanów emocjonalnych do tej pory jej nieznanych. Często się mówi, że kobieta w tym okresie przeżywa niezwykłą huśtawkę emocjonalną. Tak, to prawda, jest to związane z tym, co dzieje się w jej ciele. Mężczyzna przez ten czas był do tej pory troszkę odsunięty na bok. Wszyscy skupialiśmy się na stanie emocjonalno-fizycznym kobiety. A ja chciałabym położyć bardzo ważny nacisk na zachowania mężczyzny i na to, żeby mężczyzna w tym czasie wyszedł z takiego egocentryzmu, który jest naturalny dla każdego z nas, i zaczął postrzegać siebie bardziej w roli opiekuna, najpierw kobiety, a później potomka, który się narodzi. Ta niezwykła zmiana u mężczyzny będzie bardzo dobrze rokowała, jeżeli chodzi o nastroje kobiety i dziecka, które rozwija się i jest niezwykle zależne od stanów emocjonalnych swojej matki. Kobieta zaopiekowana, dotulona, dopieszczona, dokochana w takiej sferze uczuciowej, też zupełnie inaczej podchodzi do swojego potomka. Fajnie, kiedy w tym czasie para zaczyna skupiać się na rosnącym brzuszku. Kiedy do tego brzuszka gadamy, głaszczemy, przytulamy się wzajemnie, kiedy już rozmawiamy o tym, jak sobie wyobrażamy, planujemy, jak będzie wyglądało nasze rodzicielstwo. Ten moment, ten czas 9 miesięcy to czas szczególnie ważny, jeżeli chodzi o powstające więzi między rodzicami a potomkiem. Bardzo dużo się dzisiaj mówi o tym okresie, że dziecko w brzuchu już słyszy, czuje, odczuwa wszelkie emocje nie tylko swojej mamy, ale tego, co też wokół się w rodzinie dzieje. Przychodzi moment porodu i na świat przychodzi dziecko. Cofnijcie się Państwo do mojego filmiku o etapach życia według Erika Eriksona i tam jest pierwszy okres, szczególnie przeze mnie taki, o ile dobrze pamiętam, intensywnie opowiedziany, ponieważ on jest bardzo, bardzo ważny. I niektórzy teoretycy rozwoju mówią, że tak naprawdę wtedy powstaje nasz sposób przywiązywania się do samych siebie, rodziców, styl funkcjonowania kiedyś nasz w relacjach z innymi ludźmi i w społeczeństwie. Tak naprawdę to właśnie wtedy zaczynamy kształtować swoje style przywiązania najpierw z naszym obiektem. Psychologowie poprzez hasło obiekt uważają matkę albo opiekuna, który poświęca nowonarodzonemu dziecku szczególnie dużą ilość czasu. Jakby ustalmy, że będzie to matka, choć oczywiście nie zawsze ona jest głównym opiekunem z wielu, wielu powodów. Rodzi się nasz potomek i w sposób już ewolucyjnie ukształtowany nawiązuje z nami kontakt. Ten kontakt nawiązuje z nami poprzez całą masę sygnałów, które wydaje. Płacze, śmieje się, pokrzykuje, macha nóżkami, rączkami. To jest sposób, w jaki nasz potomek Daje nam różnego rodzaju oznaki, jak się czuje. Kiedy matka jest dobrze zsynchronizowana, przygotowana już emocjonalnie do tego, że zostanie matką, jest dużo bardziej wyczulona, zsynchronizowana ze swoim dzieckiem, wręcz wyczuwa nastroje dziecka. Czy dziecko boli brzuszek, czy jest głodne, czy sygnalizuje chęć zabawy, chęć nawiązania kontaktu bliższego z nami. Świadoma matka, świadomy tata obok dużo bardziej czytają sygnały swojego potomka. Kiedy rodzice są przygotowani do tego już przez 9 miesięcy, że będą mieli dziecko, z mniejszym poczuciem utraty wolności, utraty takiego skupienia na sobie, chętniej nawiązują kontakt ze swoim potomkiem. To nie znaczy, że jesteśmy w tym czasie non-stop skupieni na dziecku. Ono też potrzebuje mieć tak zwany święty spokój i trochę oddechu od nas. To jest czas spania, czas obserwowania świata wokół, czas, kiedy dziecko dobodźcowuje się również nie tylko poprzez kontakt z tatą i z mamą, ale poprzez obserwację tego, co otacza go wokół. I wszystkie jakby bodźce asymiluje i uwewnętrznia. Kiedy rodzic jest dostępny, kiedy rodzic reaguje nie nadwymiarowo, ale adekwatnie do zapotrzebowania swojego dziecka, dziecko rośnie nam i rozwija się w sposób bezpieczny, uśmiechnięty, komunikatywny. A kiedy płacze, to dla rodzica jest to sygnał, że faktycznie jest jakiś duży dyskomfort albo mniejszy, często pełna pielucha albo pusty brzuszek. Szczęśliwe małe dziecko to, jeszcze raz podkreślę, najpierw szczęśliwi rodzice, pogodni rodzice i zsynchronizowani ze swoim rodzicielstwem. W tym ten proces takiej synchronizacji, dogadywania się rodziców z dzieckiem trwa około roku. W tym czasie dziecko rozpoznaje już, uczy się stylu przywiązania do rodziców, już wie, kiedy i w jaki sposób nawoływać, żeby rodzic zareagował. A rodzice też znają już odgłosy, różne odgłosy swojego dziecka i wiedzą, kiedy nie reagować, bo ono się też musi jakby nauczyć być samo ze sobą, a jednocześnie staje się czytelne, kiedy naprawdę natychmiast muszą się przy łóżeczku czy w obszarze, gdzie dziecko nasze zaczyna się bawić, muszą się natychmiast stawić. Kiedy dziecko nasze rośnie zaopiekowane, dokochane, takie utulone, to w tym czasie do tego roku kształtuje się tak zwany styl przywiązania oparty na poczuciu bezpieczeństwa. Proszę mi uwierzyć, że to później owocuje w kolejnych etapach dorastania dziecka, kiedy ono zaczyna wychodzić w tak zwany świat, czyli poza swój pokój dziecięcy, zaczyna raczkować, potem chodzić i kiedy <clears throat> ufa światu, ufa rodzicom, że w razie kiedy zawoła w swój charakterystyczny sposób, rodzic się zjawi, z dużym poczuciem bezpieczeństwa eksploruje dookoła zastany świat. Przecież tam jest tyle ciekawych bodźców, tyle ciekawych rzeczy, elementów, które inspirują dziecko do rozwoju. Badacze mówią, że 2/3 maluchów wychowanych jest właśnie ukształtował się właśnie ten styl przywiązania oparty na poczuciu bezpieczeństwa. Ale kiedy rodzic jest sam ze sobą niepogodzony w swojej roli, kiedy jest skłopotany wieloma sprawami dziejącymi się dookoła, kiedy para w okresie ciąży kobiety nie doustaliła swojego widzenia nowych ról, kiedy w parze są tarcia, Kiedy kobieta czuje się niezaopiekowana, a mężczyzna czuje się odsunięty na bok, niestety przekłada się to również na sposób funkcjonowania rodziców z dzieckiem. Wtedy mówi się często o takim funkcjonowaniu matki, co też przełoży się później na styl wychowywania dziecka. Jest to styl lękowo-ambiwalentny, kiedy w obiekcie przywiązania matce albo opiekuńce są takie podwójne emocje, które jednocześnie dochodzą do głosu, ambiwalentne. Poczucie nieraz złości, irytacji, że to dziecko znowuż woła, że znowuż czegoś chce, a ja przecież muszę i to zrobić, i to zrobić. Sama mam 1000 kłopotów, mąż nie pomógł mi, czy nie pomaga mi w ogarnięciu tej nowej roli. W kobiecie te podwójne emocje, które są, przekładają się na to, jak ona funkcjonuje ze swoim dzieckiem. I małe dziecko, które nie uczy się pewnych sygnałów, wydaje te sygnały, nawołuje. Raz matka jest, a raz jej nie ma, raz jest uśmiechnięta, a raz zirytowana. U dziecka nie może się wykształtować jakby jeden bezpieczny styl funkcjonowania. Dla niego ten świat zaczyna być przynajmniej podwójny, jeżeli nie potrójny albo w ogóle taki nieprzewidywalny. W dziecku wtedy zaczyna dominować lęk, bo nie wie, jak skomunikować się ze swoim obiektem, ze swoją matką, żeby ona przyszła, zareagowała. I u dziecka również zaczyna się kształtować styl lękowo-ambiwalentny. Później, kiedy ono już zaczyna raczkować, znowuż wystarczy nieraz mały odgłos albo nie takie spojrzenie matki albo ojca, dziecko się zatrzymuje. Zaczyna się pojawiać duży poziom lęku, nie wie, czy może eksplorować otoczenie dalej, czy kiedy będzie się posuwało z dużą ciekawością w kolejne miejsca, czy tam nie spotka go znowuż na przykład straszna mina mamy albo podniesiony głos taty. I dziecko kształtuje się w takim poczuciu, że ten świat nie do końca jest przewidywalny, nie do końca jest w jego zasięgu. To mogą być wtedy dwa suwy albo dwa kroczki do przodu, trzy kroki do tyłu i zatrzymanie. I to niestety my poprzez nasze nieuregulowanie w emocjach, nieuregulowanie swoich ról, które są między nami, fundujemy naszym maluchom.